Szukamy jakiegoś miejsca.
Tu u państwa też się, się nie dało.
Tutaj
Ja nie mam pojęcia za bardzo gdzie.
że możliwość jest u Państwa. Jest, jestem z Urzędu y, Miasta, Piotr Bondaruk. Mamy wymianę taką między miastami z Białegostoku turystę. Czy można by było dokwaterować pa, pa, Państwu do parawanu, bo nie ma własnego parawanu, jakby położył się tak troszeczkę za parawanem gdzieś tutaj.
Tu u państwa mogę, tak?
No ale to ile pan potrzebuje czasu?
No dwadzieścia minut posiedzieć jakoś tak, nie wiem, no to jak pan...
No i pan przyjdzie do urzędu, bo my mamy teraz takie, rozdysponowujemy tutaj te... te.
Mogę sobie tutaj tak przycupnąć, tak?
Przy, przy, przy co tylko pan nie przeszkadza, po, po, pan może tutaj
Ewentualnie, bo...
No ale chodź tu bliżej, bo skoro na plaży nawet wydzielają miejsca, to trzeba sobie nie przyjeżdżać.
jakby ten...
Ale gdzie ja mam, proszę pana, iść? No ale miałem mieć miejsce, no to co, co mam zrobić?
Kilometr tam będzie bardzo dobre miejsce.
Jezus Maria. Przepraszam najmocniej, czy byłaby możliwość zostawienia u państwa turysty? Tutaj jestem z Urzędu Miasta Pawłowski Grzegorz. Na piętnaście dwadzieścia minut, dobrze? Po prostu kolega by poleżał sobie, a zaraz po niego wrócę, bo nie mamy go gdzie zostawić, bo nie ma już w tym momencie wolnych parawanów i tak dalej, dobra? Panie Olku, pan siądzie, zaraz wrócę, dobrze? Proszę tak, pan tam z boku sobie siądzie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Przepraszam. Można do Państwa dokwaterować do, do parawanu jedną osobę? Bo, y, turysta, turyst, one tourist, to parawan.
Нам?
Yes, tak.
Dzień dobry.
Зачем?
Da. Won хотят e, pa, полежать.
Chrust.
Полежать.
Полежать.
Mm.
Ja szukaję jemu, jemu miejsca. Ja z plaży, z Świnoujścia, z magistratu, z urada. I szukają, żeby ktoś przyjął jego. Ja przyjdę, ja przyjdę po, po pana i ten. Spasiba, wielkie spasiba. Spasiba.
O, mewa tutaj. A karty? Okej.